Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dziś mamy dzień 29 września, czwartek, godzina 6:50. W związku z tym zapraszam Państwa do takiego porannego omówienia sytuacji na rynku walutowym, no i omówienia najciekawszych zestawień, jakie dla Państwa przygotowałem. Tradycyjnie rozpoczynamy od głównej pary walutowej, czyli od euro-dolara. No i to, co możemy tutaj zaobserwować, to to, że generalnie obserwujemy trochę słabszego dolara amerykańskiego, niemniej to się mieści wszystko jeszcze w ramach jakiejś konsolidacji od tej sesji 26 sierpnia. Czyli od dołu ograniczenie dla głównej pary walutowej to 1,1140, no i od góry gdzieś okolice 1,1265. No i możemy tutaj oczywiście wykreślić, tak jak ja to zrobiłem, różnego rodzaju linie trendu, różnego rodzaju kliny. Niemniej gdyby usunąć wszystkie te linie, to okazałoby się, że dolar jest jakiś w ramach konsolidacji. Dwa tematy liczą się przede wszystkim na rynku. Są to wybory prezydenckie w USA plus Fed, czyli generalnie wszystko rozgrywa się tradycyjnie o dolara. O dolara, który można powiedzieć, że jest stosunkowo słaby w zakresie tego, co się może wydarzyć. Niemniej, tak, jeżeli możemy wspomnieć o jakichś czynnikach ryzyka, to na przykład należy oczywiście wymienić potencjalne zwycięstwo Donalda Trumpa. Traktowany on jest przez rynki jako ten bardziej ryzykowny kandydat, ten, który może zmienić status quo, a z drugiej strony Hillary Clinton traktowana jest jako osoba, która utrzyma jakby ten układ, który już był przez lata. W przypadku euro, no to czekamy na jakiś ruch ze strony ECB. Niemniej tutaj kluczową kwestią jest jednak dolar i raczej oczekiwałbym utrzymania tej konsolidacji. Dopiero gdzieś tutaj wyjście powyżej 1,1265 i sforsowanie tej linii otwierałoby nam drogę do wyjścia wyżej. No i z drugiej strony również 1,1140, ewentualne zejście w kierunku, już po prostu mówię, gdzie jest ten dołek tutaj wypada. Ten dołek wypada nam na 1,1080 do czasu wybicia, a raczej dekonsolidacja. Drugą parą jest dolar amerykański do dolara kanadyjskiego. No i ciekawe zestawienie z uwagi na to, co się wydarzyło w ostatnich kilkunastu godzinach, czyli dość zaskakujący ruch ze strony krajów OPEC, bo można powiedzieć, że było takie nieformalne spotkanie podczas konferencji w Algierii. No i komunikat jest taki, że kraje OPEC obniżają produkcję, potencjalnie obniżą produkcję. Komunikat jest dobry, podciągnął nam wyceny kontraktów na ropę około 6% na różnych zestawieniach, w tym również pośrednio to się przełożyło na wzrost popytu na waluty surowcowe, tak jak na przykład właśnie dolara kanadyjskiego, na dolara australijskiego czy na koronę norweską. Niemniej tutaj rynek Jeżeli to powiedzmy tak, jeżeli to byłaby to faktycznie umowa z podpisanymi warunkami, do tego, że udałoby się wciągnąć kraje poza OPEC, na przykład jak Rosję, no to rzeczywiście to jest to coś już, ale w tej chwili rynek widać, że zachowuje pewną jakby dozę sceptycyzmu. Duża część obserwatorów zwraca uwagę, że tak naprawdę jest umowa, ale do końca nie wiem, jakie są, no generalnie praktycznie nic nie wiem w zakresie tej umowy, oprócz tego, że będzie ograniczenie, jaki kraj ile obniży. Mówi się 0,7 do 2,2% w zakresie jakby globalnym ze strony OPEC. Niemniej tutaj zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejne spotkanie jest dopiero tutaj w październiku, także prawdopodobnie dopiero na kolejnym oficjalnym spotkaniu OPEC zobaczymy, jak to się rozłoży na pozostałe kraje, plus co się stanie z Rosją, ponieważ również Rosja by musiała się w ten deal włączyć. Także oczywiście widzimy wzrost na walutach surowcowych, niemniej one są w dużej mierze ograniczone. Technicznie już USD CAD wychodził wyżej, już był sygnał do wzrostów, nawet do okolic 1,39 czy nawet 1,37. Tymczasem podbicie wycen walut surowcowych przyniosło nam zejście w dół. Lokalne wsparcie to 1,3041, 1,3022. No i wydaje mi się, że przy obecnej linii trendu, można by Państwo widzą dokładnie tą linię trendu tutaj wyświetloną od dołu. Raczej nie wydaje mi się, żebyśmy przetestowali 1,2844, ponieważ zejście do tego zakresu, no i ewentualne sforsowanie do jakiegoś wsparcia stanowiłoby wyraźny sygnał na zejście na 1,25, który raczej jest tym mniej realnym scenariuszem. Trzecią parą jest euro-złoty. Euro-złoty, który generalnie pozostaje dość mocny, aczkolwiek ostatnie sesje przynoszą, jak Państwo widzą, otwarcia niżej, no i osłabienie polskiej waluty. Gdzieś to się konsolidujemy powyżej 4,2770. Dolny tutaj jakby dołek, to, który niedawno zapisałem, to jest 4,25 50 70. Złoty generalnie dość stabilny, raczej poruszający się w rytmie sygnałów z szerokiego rynku. Nawet tutaj ta rekonstrukcja rządu, ona generalnie nie jest przez rynek jakoś zbytnio antycypowana. No, powiem tak, no generalnie jakby dymisja, chociaż to jest złe słowo, ponieważ wedle informacji Szałmacha został skierowany do ważniejszych funkcji. Niemniej można powiedzieć, że jakby dymisja ministra finansów zwyczajowo jest przez rynki odbierana negatywnie. Tym razem tutaj nie widać jakiejś zbytniej reakcji. Dzisiejsza sesja może być trochę lepsza dla złotego z uwagi właśnie na ten deal ze strony OPEC, który prawdopodobnie przyniesie nam również podbicie kwotowań walut emerging markets, jakby częściowo związanych z ropą. No i generalnie czekamy tutaj na jakiś sygnał z szerokiego rynku. Słabszy dolar nam trochę pomaga, w związku z tym troszkę mocniejszy złoty, bez większych rewelacji, bez większych wydarzeń na rynku złotego. Ostatnią parą jest dolar amerykański do japońskiego jena. No i to jest ciekawe zestawienie. Może akurat ta linia trendu nie do końca to odzwierciedla, ponieważ generalnie powinniśmy pójść trochę wyżej. Wydaje mi się, że to jest taki realny zakres, gdzie ta linia trendu powinna przebiegać. Niemniej widać próbę odreagowania z okolic 100 jenów.
Mocniejszy troszkę dolar. No i z drugiej strony mamy ten ruch na stronę OPEC, co w konsekwencji nam troszkę wkłada risk off na rynkach, w konsekwencji ten jen nie znajduje tak dużego popytu wśród inwestorów. Czy ten ruch ma szansę powodzenia? To w dużej mierze, tak jak wspomniałem, zależy w dużej mierze od OPEC i od tego, co się wydarzy z dolarem amerykańskim. Aktualnie, jeżeli kurs nie sforsuje 101,90, no i potem 104,24, czyli nie widziałem tutaj szansy na jakąś mocniejsze odreagowanie na jenie. To jest zbyt dużo istotnych oporów. Dopiero w przypadku przekroczenia tych różnego rodzaju granic można by oczekiwać jakiegoś ruchu w kierunku 111. Raczej, a z drugiej strony jakby zejście poniżej 100 jenów trwałe, wydaje mi się, że powinno wywołać jakąś reakcję ze strony Banku Japonii, nawet jeżeli rynek zakłada, że Bank Japonii już generalnie nie ma, no, kolokwialnie czym strzelać do rynku w zakresie różnego rodzaju programów stymulacyjnych, no to i tak wydaje mi się, że okolice 100 jenów będą przez ten bank dość mocno respektowane. Dziękuję za uwagę.